It's great to see that after 2 years of the pandemic, the industry is back. Floors like this, show floors all across Europe are filling up. Exhibitors are eager to come back, buyers are coming back. It's so good to see the halls full, and there really is this pent-up demand of people to come back to the show floor, to attend and visit trade shows and do good business. The pandemic taught us some lessons, right? There's a lot we can learn around digital, how we can make the shows better with digital services around them. But also the pandemic told us very clearly that there's no replacement for this face-to-face in-person meeting to drive business. So in that respect, nothing has changed and everything has changed.
Branża spotkań, branża wystawiennicza staje się realnie branżą spotkań, czyli umożliwia kontakty ludziom, którzy są stęsknieni właśnie kontaktów fizycznych. I oczywiście pewne kwestie można załatwiać spotkaniami online, ale one nie dają nam takiego wielozmysłowego odczucia. Dlatego tak ważne jest to, że ta funkcja interakcji społecznych, ona nabiera dzisiaj po prostu znaczenia. Wokół generacji Z i jeszcze młodszej generacji, czyli generacji Alfa, narosło dosyć sporo stereotypów. Pierwsza rzecz jest taka, chyba najistotniejsza, to to, że są to obydwa pokolenia, które urodziły się już w czasach internetu, które nie znają świata bez internetu. W związku z tym istnieje takie dosyć głębokie przekonanie, że ci ludzie chcą się spotykać wyłącznie online. Natomiast z naszych badań wynika, że 90% ludzi w tym wieku, czyli z pokolenia Z i z pokolenia Alfa, zapytane o to, czy woli kontakty fizyczne w świecie fizycznym, czy kontakty cyfrowe, 90% z nich odpowiada, że wybiera kontakty fizyczne.
Raport infuture Institute Natalii Hatalskiej oraz Grupy MTP jest opracowaniem, nad którym bardzo intensywnie pracowaliśmy przez wiele ostatnich miesięcy. Dla Grupy MTP ten raport jest bardzo pozytywny w odbiorze, ponieważ on pokazuje, że wszystkie decyzje strategiczne, decyzje biznesowe na poziomie zarządczym, które są przez nas podejmowane na przestrzeni ostatnich lat, były decyzjami słusznymi. Przede wszystkim kluczowa w obecnej chwili, myślę, że nie tylko w branży MICE, jest absolutna dywersyfikacja. Nie skupianie się tylko i wyłącznie na jednym profilu działalności, co my jako Grupa MTP, jako grupa kapitałowa realizujemy z powodzeniem od wielu lat. Dlatego też w tej chwili spotykamy się w przestrzeni Poznań Congress Center. Każdy z gości tego kongresu widzi, jak bardzo ta przestrzeń ewoluuje, jak bardzo się zmienia. Jesteśmy jeszcze w trakcie bardzo wielu prac inwestycyjnych, inwestycji. Modernizujemy naszą infrastrukturę po to, żeby ona była jak najbardziej atrakcyjna, dostosowana do jak najbardziej zróżnicowanego charakteru wydarzeń i by była w równym stopniu atrakcyjna dla gości biznesowych, jak i gości, którzy szukają w tej przestrzeni wypoczynku, dobrej kuchni albo wydarzeń kulturalnych.